Świętego Józefa, milczącego, a jakże bliskiego Jezusa. Od świętego Józefa rozpoczyna się tydzień modlitwy za powołanych i o powołania. To również i święto dzieci od pierwszej Komunii Świętej i rodziców. Bóg zapłać księdzu proboszczowi za zaproszenie do sprawowania tej mszy świętej w tym roku jubileuszu. Bóg zapłać za zaproszenie. A mszę świętą ofiaruję za wszystkich mieszkańców Piekiełka, i tych żyjących, i tych zmarłych, których kiedyś gdzieś spotkano. Noszę was w swoim kapłańskim sercu. A teraz uznajmy nasze winy, abyśmy jak najgodniej spełniali święte tajemnice.